Nadal dążymy do pokonania Shadow Mewtwo i Czerwonej Ligi. To zaczynamy, a dwie walki na jeden odcinek. To walczymy. Będziemy walczyć z Machampem, a tam widziałem, że ta dziewczyna. O, zaczekaj, jaki jest ten? A, jakiś. Nie. Będzie trudno z Machampem. Jak widzieliście na kanale GZTV, na GZTV, GZTV też to nagrał tą grę na tej samej konsoli. Postanowiłem ją kupić. I, no, pan, już myślałem, że mi walnął tym fajnym ciosem zielonym. Oglądałem to, no i podłapałem to. No i jak to oglądaliście, to widzieliście, że ten Machamp bardzo dużo zadawał. Uuu, przegramy to! To będzie mój pierwszy przegrany finał w historii. Bo zawsze jak to wygrywałem finały. No! Ale mi ściśnie! No! Tylko jeden cios! Kochani, właśnie przegramy ten pojedynek. Finał. To jest finał, a my go przegramy. Może jeszcze wygramy! Pewnie gramy stroluje i nie. Udało się! Uff. Tylko... O, zobaczcie w prawym górnym rogu. Prawie mega ewolucji już ma. Dobra, ale i tak jestem jedną walkę do przodu. Diglett! Go! Nie wiem, po co to robią teraz, dostaję te punkty do mega ewolucji, ale ja też. Go! No! No! No, muszę mega ewolucji! Muszę trzymać gardę. I to bardzo. Koniecznie teraz muszę trzymać gardę. Nie udało mi się tego ciosu zrobić. Ech. Udało mi się każde jego ciosy z mega ewolucji udało mi się uniknąć. Dajesz, Diglett! Otarcza! Ale go docisnąłem. No! Zaatakował mnie! No!
No! No, to tak nie może się skończyć! Ale pamiętajcie, że mam jedną walkę do przodu, może jeszcze nam się uda, nie wiadomo. No! Dobra, zaraz będzie ostateczna walka, ale już się szykuje mega ewolucja. Teraz gra każdemu dodała ileś tam punktów. No, ale on też ma już mega ewolucję, jak możecie zobaczyć, prawdopodobnie już to będzie. Tylko że jego mega ewolucja działa tak, że jak chce zrobić mega cios, to musi być bardzo blisko, inaczej nie dosięgnie. Ja mam jeszcze tu Digletta załadowanego. Tylko on teraz ma też mega ewolucję, jak możecie zobaczyć, ale Diglett go. Wstał co dopiero i...
Teraz mam.
Wstał co... Dobra. Zmarnuję, chyba mu zmarnuję tą mega ewolucję. No! Ale ucisnął. No! No! Słuchajcie, przegramy chyba finał. No! Diglett go! No! Przegramy ligę! Przegramy finał! Już na pewno już przegraliśmy. Przegraliśmy sam finał!
Los!
Ale nie wierzę. No. Będziemy musieli jeszcze raz. Widzimy się w następnym odcinku.